Pracę z aplikacją Family Finance Tracker rozpoczynasz z jednym plikiem budżetu, którego parametry ustawiasz przy pierwszym logowaniu. Takich plików możesz mieć jednak wiele. Jeśli chcesz utworzyć nowy plik, rozwiń menu w lewym górnym rogu i wybierz opcję Utwórz nowy plik z budżetem. Wszystkie opcje dostępne w tym oknie są identyczne jak w momencie pierwszego logowania do aplikacji, o którym opowiadałem w jednym z poprzednich filmów. Podaj nazwę nowego pliku, wybierz walutę, walutę główną, czyli taką, z której korzystasz najczęściej. Wybierz, w którym dniu miesiąca rozpoczyna się lub kończy dla Ciebie miesiąc. Może to być na przykład dzień, w którym zwykle otrzymujesz wynagrodzenie. O tej opcji opowiem więcej w kolejnych filmach. Na razie sugeruję zostawić wartość domyślną. Następnie wybierz język, w którym mają być utworzone kategorie domyślne i kliknij Zatwierdź. Plik został utworzony, ale nie został wybrany automatycznie. Jeśli chcesz przełączyć się na ten plik, wybierz go po prostu z listy. Pomiędzy plikami możesz przełączać się w dowolnym momencie. Pamiętaj jednak, że są one zupełnie niezależne. Mają osobne konta. Możesz zatem niezależnie utworzyć budżet domowy firmowy, czy też budżet swojego dziecka. To, w jaki sposób wykorzystasz wiele plików, zależy tylko i wyłącznie od Ciebie i potrzeb Twojego budżetu. Zachęcam do wypróbowania tej opcji. Być może dzięki niej będzie łatwiej Ci zapanować nad swoimi finansami.